Tutaj zaczęło się nagrywać i tak. Witam bardzo serdecznie w pierwszym naszym escape'ie by Kondzio and Sema. Nie ma niestety naszego trzeciego kolegi Ryży, Ryżej Pały, ry, Ryżej Pały, ale dojdzie w następnych escape'ach. Chcę Państwu, paniom, panom zaprezentować tą piękną mapę wykonaną przez niejakiego Gotela i Jokera. Zasady są jak każdy widzi. Osą się nie wypinać. Graj na P C Fullu. Nie edytuj żadnych bloków. Coś tam, coś tam.
Ale
Lecz, ale możesz edytować białą wełnę. Biała wełna.
nie możesz edytować kolorowej wełny.
Nie możesz niszczyć
Nie możesz niszczyć ee,
coś tam, coś tam.
obrazu.
Obrazów. Tak.
No, coś tam.
No i teraz są dwie strony. Życia i śmierci. Mój tu zacny kolega pójdzie tą bardziej lepszą. Ja tą gorszą.
Witaj.
<laughs> O, o ja! To było naprawdę.
E, do piecyka sprawdź. Sprawdź w piecyku, czy coś masz.
Próbuj. Gdzie jesteś w piecyku?
O, znalazłem ziemię.
To ja nie mogę pieca otworzyć. Ty jesteś adminem, ty Jezu, weź mi daj admina.
Dobra. Masz.
<clears throat> Dobra, bo nie mogę piecyków otworzyć.
No. Ja znalazłem ziemię w tym.
Gdzie znalazłeś?
No, w yy, piecyku.
O! Wow. You see, preparative doesn't really mean anything.
O, skrzynie. E, są skrzynie, ale nie można ich zobaczyć.
Próbuj... Próbuj różnych metod obserwacji. Czekaj. Stro, storage. Sklep. Bo są pozamykane. Inventory count. I burdel. Tylko jak się tu dostać? Hmm. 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 Trzeba to jakoś otworzyć.
No to otworzyłeś to przed chwilą.
Tak? Ziemię tam rzuć. Tu jest jakaś płytka naciskowa gdzieś. Tu masz płytkę naciskową. Weź tu, tu ziemię walnij, za tą skrzynkę.
Gdzie?
Nie na, nie nad, Boże święty.
Obok.
Tylko ku, nie Boże. Jezu Maria, daj tą ziemię może lepiej.
Odejdź, a dobra, wiem, odejdź.
Rzuć po prostu w nią. O, grazie. Dobra, idziemy dalej.
Inventory card observation glass. Wow, możemy sobie oglądać wózek. Sorry for the minor folding stuff.
No jakieś inwentory.
Card Rexley.
Dobra, idziemy dalej.
Dobra. Co tu jest? O!
O, skrzynia.
If your card show...
O, znalazłem coś.
Co masz? Wózeczek?
Węgiel, węgiel i minę coś tam. Minę kart z piecem.
No to wózeczek jest, Boże.
Ale z piecem.
Z piecem. Jak z piecem?
I węgiel.
Aha, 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 aha.
No i jeszcze węgiel znalazłem.
I musisz ten wózeczek gdzieś puścić i napędzić go węglem, ale czekaj, czekaj, czekaj.
Ale gdzie?
Info correct inventory count. dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy. Jaka tam liczba była wtedy w tym sklepie?
Nie wiem, cofnij się i zobacz.
Tak, jak niby?
Kurde, nie pamiętam.
O, o.
dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć.
Tak, no dobra.
Tak.
To pójdź dwadzieścia pięć. I węglem napędź. If you card show up below, jesteś stracony. Co się dzieje? Może chodź tam. O, nie ma tego wózeczka.
To gdzieś pojechał.
No gdzie? A, on chyba tu, tutaj jest, mam go. Mam redstone. Dobrze. To pamięć mnie nie zawodzi.
No widzisz? Teraz połączę, no.
Teraz tutaj. O, o, o. I je! Wbijaj.
Ale są jakieś, coś tam było.
Archiwum chyba. Tu jest coś chyba. A tu nic nie widać. Nie macie całkowitą ciemność na filmiku.
Dobra, chodź, ja tutaj jestem na górze, koło książek jakichś.
Trzeba, bo się sam zgubiłem tutaj. O, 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 jest.
Trzymajmy się razem, będzie najlepiej.
O, patrz. A mamy te teksturki nowoczesne. Fajne obrazy. The part of the wall has collapsed. Please stay away from this area and fix it's made. Coś chyba w budowie.
No dobra, chodź.
Gdzie ty jesteś?
Na dół chodź. Idziemy na dół, cofnij się.
Tam nie ma, tam są drzwi jedynie. Hmm.
Nic nie widać.
No tam drzwi są jedynie. Jakiś obraz.
Wiesz co?
Obrazy nie można było obrazów niszczyć.
Tak.
Chyba się tu będziemy męczyć trochę nad tym. Weź walić dzień, bo tu ciemno chyba jest przez to też. O. Better. Dormitory. Możemy mieć wszędzie żelazne drzwi. Chodź tam z powrotem może. Do cellar.
Nic nie ma. Jakieś piwnice. H W Z. This part is wall has complete. Coś tam jest? Nic nie ma. Stancer. No i co teraz? Może gdzieś wełnę zabrać, ty.
Jaka wełna.
No nie, bo wełnę można rozwalać, co nie?
No. To jest tutaj wełna, patrz. O, znalazłem, chodź tu.
Co? O, o, to jest specjalne. Zjeżdżę na dół. To jest też wezmę, wezmę, może przyda.
Idź. Dobra, idź. Drzwi się otworzyły.
O, a tam nie można wchodzić.
Ale trzeba.
No. Co to jest? O, o, skrzynka. Kamień.
Dwa kamienie.
Ja mam jeden. A wiem, co trzeba zna- zrobić. Znajdź mi piec. Bo tutaj trzeba te dwa kamienie pewnie na... Nie. Nie, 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 nie. O, wiem, daj, rzuć kamień.
To?
Rzuć kamień mi. O, patrz. Robimy teraz baton. Czekoladowy baton. To dam.
Aha, no tak.
Cześć, no nie idź tu, bo tu wyjścia nie ma. Ja chyba wiem teraz co. Rzuć jeszcze tą wełnę. Chodź tu i rzuć mi tą wełnę, co miałeś jeszcze. Musimy ją rzucić, nie wbijemy tam razem. O, pryt. A my teraz ją zniszczyć też drzwi.
No dobra.
Ja jestem za następnymi drzwiami.
Ja też. O kurde.
A masz tą wełnę?
Nie mam.
A to dobra, kit. Pay attention. Uwaga. It may help you. The answer is not just one cave.
Dobra, Children's Pen. Aha.
Przedszkole.